Luka Modric zamieni Real Madryt na AC Milan, a tym samym spełni swoje marzenie. Robert Lewandowski w ostatnim wywiadzie skrytykował France Football i plebiscyt Złotej Piłki. Leo Messi może opuścić Inter Miami. Rozmowy już trwają. Siemano, ja jestem Mateusz, a dzisiaj powiemy jeszcze na temat. Rekordowa frekwencja na stadionie w Gdańsku. Nasze reprezentantki pewnie wygrywają. Simone Inzaghi oficjalnie opuścił Inter Mediolan. Teraz zostanie trenerem innego, znanego klubu, a Paul Pogba powraca do europejskiej piłki nożnej. Witam Was po tygodniowej przerwie i dlatego od razu zachęcam do ocenienia tego filmu, no i oczywiście podesłania go do swoich znajomych. Życzę Wam miłego dnia i zapraszam do oglądania. 10 685 osób, tyle zasiadło na stadionie w Gdańsku obserwować zmagania żeńskiej reprezentacji Polski w meczu z Rumunią. Jak się okazało, była to rekordowa frekwencja. W każdym razie nasze reprezentantki nie zawiodły i ostatecznie wygrały z rywalkami 3-0 po dwóch trafieniach Pauliny Tomasik oraz jednym golu Eweliny Kamczyk. Było to już ostatnie spotkanie w drugiej dywizji Ligi Narodów, gdzie nie przegraliśmy nawet jednego meczu. W 6 meczach tylko raz zaremisowaliśmy z Bośnią i Hercegowiną. Kolejny mecz nasze reprezentantki rozegrają 27 czerwca i będzie to spotkanie towarzyskie z reprezentacją Ukrainy przed Euro Kobiet. A na tym turnieju zagramy w grupie C z reprezentacją Niemiec, Danii oraz Szwecji. My oczywiście trzymamy kciuki. Paul Pogba już w marcu tego roku mógł powrócić do gry po tym, jak w jego organizmie wykryto doping. Było to możliwe, gdyż jego kara łaskawie została skrócona, ale pomimo tego w tamtym sezonie nie dołączył do żadnego klubu. Co prawda chwalił się w mediach społecznościowych, że trenuje, że jest gotów powrócić na murawę, ale chyba chętnego nie było. No, chwilowo mówiło się o dołączeniu minionego sezonu do Manchester United, była też opcja podobno Interu Miami, gdzie mieszka, jednak nikt tego piłkarza nie chciał. Pewnie z tego powodu, że od blisko 2 lat nie miał nic wspólnego z profesjonalnym futbolem. Francuskie media informują, że agent piłkarza aktywnie działa i ostatnio rozmawiał z AS Monaco. Klub oczywiście występuje we francuskiej ligę i dobrze sobie radził w ostatnim sezonie. Zajął trzecie miejsce, a tym samym wywalczył awans do Champions League na kolejny sezon. Osobiście myślę, że Paul Pogba nie powiedział jeszcze tego ostatniego słowa i prędzej czy nieco później ponownie zobaczymy go na murawie. Oficjalnie Simone Inzaghi nie jest już trenerem Interu Mediolan. Pierwsze poważne głosy na ten temat pojawiły się już 2 dni temu, a wczoraj klub wydał oficjalny komunikat, gdzie poinformował o dojściu do porozumienia w sprawie rozwiązania umowy. Tak natomiast napisał Simone Inzaghi. Nadszedł czas, aby pożegnać się z tym klubem po czteroletniej podróży, podczas której dawałem z siebie wszystko. Każdego dnia moją pierwszą i ostatnią myślą był Inter.
Zostało to odwzajemnione profesjonalizmem i pasją ze strony zawodników, liderów oraz każdego pracownika klubu. Chciałem podziękować udziałowcom za ich niezachwiane wsparcie, a także prezydentowi i jego współpracownikom za codzienną pomoc i stały dialog. W każdym trudnym dniu, taki jak dziś, uważam, że warto podkreślić to poczucie wdzięczności. Także za każde spotkanie, które niedawno odbyliśmy, byliśmy szczerzy i wspólnie podjęliśmy decyzję o zakończeniu tej wspaniałej podróży. Teraz najpewniej obejmie funkcję trenera saudyjskiego Al-Hilal. Dziennikarz Nicola Schira podał, że uzgodniono warunki dwuletniej umowy, która zakłada wynagrodzenie w wysokości aż 25 milionów euro i to za jeden sezon. Tym samym jest to kilkukrotnie wyższa kwota niż tą, którą zarabiał w Interze Mediolan. Dodatkowo media informują, że do Arabii Saudyjskiej chce zabrać Bastoniego, no a to nie będzie tani transfer, gdyż 26-latek ma ważną umowę na kolejne 3 sezony i w tym momencie jest wyceniany na około 80 milionów euro. W tym momencie nie znamy nowego trenera Interu, ale pojawiły się plotki, że być może to będzie obecny trener Como, czyli Cesc Fabregas. Jednak co z tego wyniknie, tego dowiemy się niebawem. Zmiany szykują się także u lokalnego rywala Interu, czyli w AC Milanie. Otóż Luka Modric, legenda Realu Madryt i jeden z najlepszych pomocników XXI wieku, jest bardzo blisko przenosin na San Siro. O możliwym transferze Chorwata informują największe sportowe media we Włoszech, Hiszpanii, no i w sumie to na całym świecie. Te doniesienia potwierdzają takie media jak Sky Italia, La Gazzetta dello Sport, ale także bardzo znani dziennikarze Fabrizio Romano czy Gianluca Di Marco. Według ich informacji Milan osiągnął z Modriciem ustne porozumienie, a kontrakt może zostać podpisany dosłownie w każdej chwili. Włoski klub w tym momencie przechodzi przebudowę po rozczarowującym sezonie, a nowy dyrektor sportowy oraz trener Massimiliano Allegri chcą wzmocnić drużynę nie tylko talentami, no ale jak się okazuje i doświadczeniem. Modric ma być liderem, może nie tyle co na boisku, ale na pewno w szatni, po prostu wzorem profesjonalizmu dla innych, szczególnie młodych piłkarzy. Co też bardzo interesujące, to Luka Modric od dziecka kibicował Milanowi i marzył, by kiedyś zagrać w koszulce tego klubu. Teraz wygląda na to, że jego występy na San Siro staną się faktem. Czy jest to też pstryczek w nos dla Realu Madryt? Myślę, że poniekąd można to tak odebrać. Luka w końcu chciał w hiszpańskiej stolicy pozostać, ale nie otrzymał nawet takiej możliwości. Jeśli ostatecznie dopnie ten transfer do Milanu, to udowodni, że wciąż może grać na najwyższym poziomie i być liderem w kolejnym wielkim klubie. Dla wielu kibiców królewskich może być to bolesny widok. W końcu ich klub pożegnał się z ikoną futbolu i pozwolił mu odejść do innego liczącego się europejskiego klubu. A co wy na ten temat uważacie? Dajcie znać na dole w komentarzu.
Po tym jak Luka Modric jest bardzo blisko dołączenia do AC Milanu, to inny zawodnik tego klubu żegna się z San Siro. Tijani Reijnders, bo to o nim mowa, jest jednym z najlepszych pomocników Serie A i w tym momencie jest bardzo blisko dołączenia do Manchesteru City. Po odejściu Kevina De Bruyne Pep Guardiola szuka nowego generała środka pola. Kogoś, kto nie tylko wypełni lukę po Kevinie, ale także da drużynie coś świeżego. Reijnders w tym sezonie zdobył 15 goli i zaliczył 5 asyst w 54 spotkaniach. Dynamiczny, kreatywny, z charakterem lidera. Wydaje się, że idealnie pasuje do filozofii Pepa Guardioli. Media podają, że Manchester City złożył już kilka ofert. Pierwsza na 60 milionów euro została odrzucona. Milan oczekuje około 80, być może 75 milionów euro. I wiele wskazuje na to, że właśnie tyle dostaną, gdyż najnowsze informacje są właśnie takie, że City zamierza spełnić te żądania, by po prostu dopiąć ten transfer jeszcze przed startem klubowych mistrzostw świata. Sam Reijnders ma zarabiać około 7 milionów euro rocznie, czyli dwa razy więcej niż obecnie w Mediolanie. Przed startem nowego sezonu, jak już powiedzieliśmy, wiele się zmieni, dojdzie do licznych transferów i to będzie się także tyczyło pozycji bramkarza w FC Barcelonie. Na ten moment nie wiadomo, czy Wojciech Szczęsny skorzysta z opcji przedłużenia umowy o kolejny rok, którą ma na stole. Nie wiadomo też nawet, czy Marc-André Ter Stegen pozostanie w klubie. Wczoraj El Nacional podał, że niemiecki bramkarz został zaoferowany przez Joana Laporte Manchesterowi United. Angielski klub nie jest zadowolony z Andre Onany, no tutaj nie można im się w ogóle dziwić i być może to właśnie Marc-André Ter Stegen będzie ratunkiem dla klubu z Old Trafford. W międzyczasie Duma Katalonii prowadzi rozmowy z bramkarzem Espanyolu Joanem Garcią, który ma za sobą naprawdę udany sezon i z tego też powodu Barcelona jest nim zainteresowana. Tak powiedział o nim Robert Lewandowski w rozmowie z Mundo Deportivo. Jeżeli mówimy o jego sezonie, to był dobry, jest bardzo dobrym bramkarzem, ale myślę, że jest typem bramkarza, który grając w drużynie, przeciwko której jest 10 szans w meczu, może uratować 8 lub 9 z nich. W drugiej stronie w Barcelonie musi się zmierzyć z jedną lub dwoma okazjami i musi je wybronić. W tej rozmowie Polak wypowiedział się jeszcze na temat plebiscytu Złotej Piłki. I choć tak wprost tego nie oznajmił, to można było z jego wypowiedzi wyczuć taką krytykę i żal w stosunku do zasad, jakie panują w tym plebiscycie. Wszystko zależy od zasad obowiązujących w danym roku. Każdego roku są inne. To zależy od tego, kogo chcą i jakie są zasady. Tym samym wydaje mi się, że Polak nie ukrywał, że ma zastrzeżenia do obiektywizmu organizatorów, czyli magazynu France Football. Dziennikarz Mundo Deportivo zażartował nawet, że francuski magazyn jest mu coś winien, na co Lewandowski przytaknął i dodał, że byłoby wspaniale, gdyby złotą piłkę zdobył piłkarz FC Barcelony, choć sam nie jest pewien, według jakich kryteriów wybierany jest zwycięzca.
Z kolei Sky Sport informuje o możliwym odejściu Leo Messiego z Interu Miami. Środowisko Lionela ma obecnie rozmawiać z przedstawicielami klubów z Arabii Saudyjskiej. Nie jest to jeszcze nic pewnego, no są to tylko rozmowy, ale ponoć Argentyńczyk w ogóle nie jest zadowolony z poziomu, no i kierunku, w jakim idzie liga w Stanach Zjednoczonych. Prawda, no jak zawsze pewnie leży gdzieś po środku, ale faktycznie większość znanych piłkarzy z Europy, ze względu pewnie na warunki finansowe, decyduje się na transfer na Bliski Wschód niż do MLS. A co nas dzisiaj czeka? Wieczorem o godzinie 21 wielki mecz w półfinale Ligi Narodów, czyli reprezentacja Niemiec kontra reprezentacja Portugalii. Dajcie znać, komu będziecie kibicować. Na dziś to koniec, dziękuję za oglądanie. Jeszcze raz zachęcam Was do oceniania tego filmu, ale i dołączenia do nas, klikając dzwoneczek. Życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia już jutro w kolejnym materiale. Cześć!